Będę ciągnęła temat. Oznajmiam ci, pozdrów się. Są zdecydowane lepsze warunki do jestestwa, jest dużo słońca. Więcej zabawy. Jest to naturalne, że na wiosnę organizm odżywa. Kiedy te warunki są gorsze. Jest to zazwyczaj zima. Rozwijają się bakterie, kiedy na przykład słoneczko ich nie zabija. Jest mniejsza odporność. To jest temat. Sanatoria Pieła, pożywienie, nauka zapobiegania. Myślę, że postaram ci się udowodnić, że będziesz płacił odszkodowania za fake badania. Ta od Marzenki i pradawni Lachowie. Lachy. Są zbulwersowani postawą, postawami dzisiejszych gniotów. Twoich emeryturek i fake żywota.